Cześć, tu Da- Dawidplay siedem i zapraszam Was na kolejny odcinek z Minecraft Survival, a dzisiaj ze mną jest tak, Patty Pros dziesięć.
Matiplay dziesięć, elo! No
Zobaczcie, ile mamy świnek.
No właśnie.
Już praktycznie cała ta jest zapełniona. Owieczek i krówek też mamy dosyć sporo, ale nie wiem, czemu one akurat w, tylko w to miejsce się ten. Okej.
Oczywiście poza odcinkami po prostu tyle zrobiliśmy rzeczy, że...
Tak. Ja zrobiłem domek villagera, bo dzisiaj yy, pójdziemy sobie do biomu śnieżnego, bo poza odcinkiem był najazd na wioskę i tam przy, właśnie Mati użył komendy, gdzie jest najbliższa wioska.
No chyba...
No i było na śniegu i <coughs> dzisiaj pójdziemy właśnie do y, tej wioski i pozbieramy trochę śniegu, bo chcę zrobić iglo.
No właśnie, jakie ładne iglo oczywiście. Dobrze, no i co tu się zmieniło? Na pewno się zmieniło to, że był, jest to domek villagera, na pewno jest to chyba, że chyba farmę trzciny zrobiliśmy, czy też nie?
Tak. Ale farmę zrobiliśmy też poza odcinkiem, czy nie?
Tak, ale chcę farmę trzciny.
Aha. Okej, mamy dużo jedzonka, tu nawet zrobiłem...
Farma, kak farma kaktusów.
Tu nawet z łopa zrobiłem ścieżkę, wiesz?
No.
Tu jest do pierwszego domku, tu mamy ścieżkę do naszego domku, tu do armii świnek.
Dobra, to dzisiaj idziemy do tego biomu śnieżnego może i jeszcze ten. Ym, o, i dzisiaj może będziemy jeszcze kopać.
<laughs> Zobacz, co tu jest. Mordo.
Czemu ty nie masz hełmu?
Nie mam po prostu.
No weź ten.
<laughs> Jaki ty masz łuk?
Mam? Niezniszczalność trzy.
Aha. No to super łuk. Okej.
Dawaj to mam.
Ale nie, ja chcę bez hełmu. Bez hełmu lepiej wyglądam, wiesz? Sorry.
No, ale fajnie, fajnie się broniło, nie? Bo mieliśmy takie, takie dobre ceny od tych villagerów potem, nie?
No, ale Mati miał też dużo emeraldów. Mogę wam nawet pokazać w naszej skrzyni.
Ile tam było emeraldów? Dwa chyba? I od tych tych mamy ponad, no chyba z dwadzieścia emeraldów dostaliśmy od tych villagerów, no.
No, dwadzieścia jeden. A więc my już y, idziemy do biomu śnieżnego. Ja zrobię cięcie i widzimy się, jak już tam będzie. A, jeśli, jeśli się dziwicie, jak przeprowadzimy tutaj villagera, to przeprowadzimy go w taki sposób, że Mati, bo ja nie umiem jeszcze jeździć na łódce, Mati przeprowadzi go tutaj i później ja się do Matiego y, przeteleportuję. No i będziemy w tym samym miejscu i też będzie villager, więc ja zrobię cięcie i widzimy się, jak już będziemy na biomie śnieżnym.
Dobrze.
Już jesteśmy po krótkim cięciu, już jesteśmy przy wiosce. To po prostu się jechało praktycznie prosto, nie?
No tak na skos jakby, nie?
No i już jesteśmy w wiosce, więc tu jego villagera bierzemy. Mati niech zdecyduje.
Farmera może, bo farmer, mamy farmę, to farmer, farmer by się nam przydał.
No dobra, no farmer, farmer.
Farmer, wsiadaj. Farmer. O, jestem. O. Jestem z villagerem?
Tak, ale ty nie...
No to...
Aha, ty sterujesz, dobra.
No to ja ciebie pozdrawiam, bo zanim ja dojdę do domu.
<laughs> Dobrze, my zrobimy cięcie i widzimy jak już, widzimy się, jak już Mati przyprowadzi villagera do naszego inaczej wioski. Już jesteśmy po krótkim cięciu, Mati przyprowadził villagera, ale no on nie chce jakby, nie chce iść do swojego domku, no i no, ale daliśmy jemu tam łóżko, więc
Jej! Nie problem, no jak nie chcę to... Ale jest problem. O, taki biedny villager tam. Pokaż, Dawid. On biedny taki villager sobie się opala tam na plaży.
tam jest villager. <laughs>
A nie, tutaj właśnie spał, tu było łóżko. A gdzie jest drugi, gdzie jest villager? Nie go...
Tu jest!
Dobra.
Wzięliśmy farmera, bo farmer nam się, nam dużo da.
O, idzie do nas chyba. Ej, idzie. Mordo, idź tam. Idź tam, mordo.
O, dawaj go!
Mordo, kurde, no. Weź, bo ty, kurde, no ty jesteś no, powolny, no.
No uratowaliśmy na, ur, uratowaliśmy was przed najazdem.
No właśnie, a ty nie chcesz u nas zamieszkać, mamy prestiżowe y, apartamenty, no. Gościu, jesteś farmerem, będziemy od ciebie kupować za emeraldy. No jeszcze poszedł sobie, nie?
Będziesz bogaty, będziesz naj...
O, czekaj, chyba idzie w dobrą stronę. A jak mordo tutaj tobie łóżko postawię, o, to przyjdziesz tutaj?
A weź go teraz do łódki, bo teraz jest płaski teren trochę.
Czekaj, jak wejdzie tu.
Zobacz, zobacz, przejedziesz tutaj.
Czekaj, jak wejdzie tu.
Tutaj.
Dobra, jest.
Trochę musisz tam przejechać. Hm. <laughs> On ci tak na twoją głowę patrzy. Okej. To ja zo- powybijam trochę świnek.
Najlepsze zajęcie ever, nie?
Przepraszam świnki, ale muszę. Bo zaraz będzie, będą takie lagi.
Bo zaraz sami zginiecie z tego, z...
Klepa!
No. Villager, wstawaj! Brawo, villager! Mamy pierwszego villagera w naszej wiosce! Jeee! Dama, to a pójdziesz...
Dobra, trochę powybijałem.
Chodź, mordo, ze mną do wioski.
pięćdziesiąt osiem mięsa.
Dawid,
Od razu to przepalam.
chodź ze mną do wioski po drugiego villagera.
Poczekaj. Muszę z E Q.
Jak tam świniaczki u was? Dobrze wszystko? Od razu chyba lód się zrobił, co? Dobra, zobacz jak tam nasza farma, bo chyba coś tam powinno urosnąć już. To nie, to nie, to się nadaje, to się nadaje, to się nadaje i to się.
Siema, villager. Wskakuj. Zobacz, masz tu swój domek. No nie rozumiesz? Tam masz swój domek. Widzisz tam.
Ech, nie chcesz, to nie.
My się tak napracowaliśmy, mordo.
O! Wszedł do iglo. No ty farmera jeden. Okej, yy, a więc ile Mati ma być pod tym filmem łapek w górę?
Osiem.
Osiem, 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 właśnie proszę. Okej, yy, ja już tu powoli już zaczynam.
Dobra, ja zabrałem kolejne uprawy, Dawid.
Okej.
I mam, jest trzydzieści dodatkowych ziemniaczków i siedem marchewek.
Okej, zobacz jaki iglo powstało, widzisz?
Proszę bardzo, świniaczki, macie jedzonko. Ogólnie to tam musicie się tam rozmnażać X D D D. Bo przecież chcemy mieć level. Wiecie, że od was mamy level.
Tylko ja jeszcze... Ale trochę ziemniaków pozostawię, nie?
Co?
Bo trochę ziemniaków pozostawię na jedzonko.
O nie! Kurwa nie!
Mati, no.
Ła.
Czemu ty ich wyprowadziłeś?
No wypu-, no wypuściłem ich niechcący.
No Boże! No i mamy o tyle świnek w tył.
Tylko trzy spokojnie, da się no, cztery.
Cztery. No to idziemy po kolejnego villagera.
No dobra, to
My zrobimy cięcie i albo... Dobra, na razie nie idziemy po villagera. Mamy je poza odcinkiem.
ile odcinek trwa? Ile odcinek trwa?
No osiem minut.
No to więc...
Pozbieram uprawy i będziemy kończyć.
No, no to ja pójdę przy parkura przejść. Na samo...
Okej.
Pożegnamy się na samej górze parkura. Niech widzowie zobaczą, jaki parkour tutaj ładny zrobiłem.
Mati powiedział, że to salon minigier. No tak raz powiedziałeś. To jest to mały salon minigier.
No to to można, to no to, to, to jak komuś się nudzi, to po prostu można... Yy, to jest taki o nie parkour. Ile masz tych bloków śniegu?
No już zero.
No co, masz jakieś?
Ja mam siedem jeszcze.
Okej, to możesz, to możesz mi dać.
Masz, mordo.
To tam połóż przed bramą. Okej, to ja jeszcze rozmnożę krówki. No. No czemu? No i widzisz.
Co? Gdzie to po? Tutaj tobie rzucić przed bramą?
No przed.
Albo, albo rzucę tobie do skrzynki, bo lepiej. Do tej małej skrzynki wrzucę.
Tam gdzie trzcina?
No tam gdzie jest miliard trzciny.
Akurat ta farma trzciny jest bardzo duża, więc...
Ten villager to wariuje jak nie wiem co, nie?
Ale my potrzebujemy, potrzebujemy kowadło i enchanting table. Jak to już będziemy mieć, to...
Może villagerowi damy y, czerwone łóżko, nie takie białe. Ma być kolorowe.
Ja bym wziął takiego villagera, który sprzedaje bronie, wiesz? Jakieś, bo on może sprzedawać bronie...
Mordo.
On może sprzedawać nawet bronie enchantowane, więc... To znaczy villagerzy...
dziesięć, dziesięć węgla za emerald i trzy emeraldy za wiadro z dorszem.
Wiadro z...
Rybak? Ja myślałem, że to...
No co, nie widziałeś, że...
Ja źle wziąłem farmera.
A może, dobra, ale...
Miał inną czapkę.
Ale rybak też się przyda, bo też łowimy, nie?
No w sumie.
Dobra, ja już pozbierałem. Tu walniemy ziemniaczka. Cyk, cyk. O, tu jeszcze mam nawet. Kolejne. My już będziemy kończyć ten odcinek, jeśli wam się podobał. Nie zapomnijcie strzelić suba na obu kanałach. Na Matiplay dziesięć oczywiście też. Prawda, Mati?
No tak, no.
Yy, ja będę się... Yy, oczywiście mam jeszcze dla was, dla widzów taką informację, że jeśli, yy, że już nie będę, nie będę, Mati chyba też tak może zrobi, że już nie będziemy pisać hashtag jeden, nie?
No.
Tylko będziemy pisać po prostu normalny, normalny tytuł odcinka.
Ja będę, ja będę jak nagrywał swój survival, to nie będę pisał hashtag jeden. Ja będę pisał hashtag jeden i tak dalej, jakby są jakieś serie, na przykład Minecraft budowanie, albo ten Future World.
No, no, no tak, a więc,
Dużo schabu się przepaliło, trzydzieści sześć.
no tak, bo ja miałem pięćdziesiąt osiem miałem.
To wkładam, wkładam tam do...
Ja będę się, jak powybijam świnki, ja będę się z wami żegnać. Yy, cześć!
Elo!